Mam na imię Adam i jestem alkoholikiem. Codzienne refleksje. dwudziestego dziewiątego kwietnia. Autonomia grupy. Mógłby ktoś pomyśleć, że zasady autonomii grupy doprowadziliśmy do absurdu. Na przykład w swej oryginalnej, dłuższej wersji tradycja trzecia głosi: nawet dwóch czy trzech alkoholików spotykających się w celu zachowania trzeźwości może określić się jako grupa A A pod warunkiem, że jako grupa nie mają innych celów ani powiązań. Jednakże ta wielka swoboda nie jest aż tak ryzykowna, jak się może wydawać. A A wkracza w dojrzałość, strona sto trzydziesta piąta. Gdy ulegałem nałogowi, nadużywałem każdej ofiarowanej przez życie wolności. Jak A A mogło oczekiwać, że będę szanował ultrawolność przekazaną nam przez tradycję trzecią? Uczenie się poszanowania stało się dla mnie zadaniem na całe życie. Wspólnota nauczyła mnie w pełni akceptować konieczność dyscypliny, jak również fakt, że jeśli się na nią nie zdobędę, to słono za to zapłacę. Dotyczy to także całych grup. Tradycja trzecia wskazuje mi kierunek duchowy, w którym mogę podążać, mimo moich chorych skłonności. Mam na imię Adam i jestem alkoholikiem. Po kilku pierwszych meetingach grupy Right Now zadzwoniłem do swojego sponsora i poskarżyłem, że na meetingi przychodzi tylko jeden człowiek. Tylko ja i on. Odpowiedział mi, to super, przez dwie godziny nie piliście, byliście trzeźwi. W pierwszym momencie pomyślałem, jak to? Tylko tyle? W rzeczywistości oczekiwałem jakiegoś pocieszenia, podtrzymania na duchu, ale wnet przypomniałem sobie jego, mojego sponsora, historię, jak to dawno temu on sam na jednym z osiedli dużego miasta, gdzie nie było żadnej grupy A A, założył takową i przez pół roku siedział zupełnie sam.
Aż pewnego dnia przyszedł pierwszy alkoholik i następny. Kiedy ja tam się pojawiłem pierwszy raz, było nas alkoholików kilkunastu. Po kilku latach, jakieś pół roku temu, odwiedziłem tę wspólnotę, która nadal nie była bardzo liczna, ale była. Nie zastałem drzwi zamkniętych. Sami nowi. Akurat tak się złożyło. To super, przez dwie godziny nie piliście, byliście trzeźwi. Cóż więcej można było w ten czas powiedzieć? A ileż było w jego słowach dojrzałości i mądrości? Przecież nie mógł mi zagwarantować lub wywróżyć jakiejkolwiek jej rozwój. Wytrwałość, tradycja, dwanaście kroków, bez żadnych zmian. To jest stały kierunek, drogowskaz do trzeźwości. Wysiłek, który też możesz wykonać dla swojej trzeźwości i tych, którzy jeszcze cierpią. Wspólnota A A od dekad opiera się na stałych zasadach, a że czasami trzeba zasady unowocześnić, chociażby używając internet, to tylko dla dobra wspólnoty, nie swoich własnych. Dziękuję za dzisiaj. Do usłyszenia w trzeźwości. Boże, użycz mi pogody ducha, abym godził się z tym, czego nie mogę zmienić, odwagi, abym zmieniał to, co mogę zmienić, i mądrości, abym odróżniał jedno od drugiego.